W niedzielę będziemy decydowali, czy chcemy targowicy i powolnego narastania wpływów rosyjskich, być może szybszego, bo Kaczyński jako kagiebista, no to ma tutaj, że tak powiem, może mieć różne diaboliczne scenariusze. Ale głos na Nawrockiego to jest głos na Targowicę, głos na Rosję, nie? Nawet jeśli on może nawet nie być wprost agentem Rosji, tylko on wiadomo, że będzie niewolnikiem, czy sługusem, czy sutenerem tego rosyjskiego obozu w Polsce. A Trzaskowski, niezależnie od jego ocen, jego wiary, moralności, chociaż ma dużo większą moralność, jak widać życie rodzinne Trzaskowskiego i burdel, w którym siedział i sobie jeszcze z IPN-u zrobił burdel, przecież panienki przyjmował i różne takie rzeczy. No to jest skandal w ogóle, o kim mi tu mówimy. To na wiecie, no, żeby rękę podać takiemu człowiekowi, to nie byłby kandydat, a nie na prezydenta Polaków. No, mamy tego głoszącego, czy powiedzmy będącego symbolem pewnych wartości liberalnych Trzaskowskiego, ale który chce ograniczania wpływów rosyjskich.